No, nie pieszyłem <laughs> F-Mam, daj, daj, mam, mam. Mają, mają... Albo coś. Ej, pełni jest, pełni, jest to ich, to jest ich, gdzie, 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 to jest A to jest ich w takim razie, dobra, gdzie, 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 gdzie? 1953 na 65. 1953 na 65 na 30. To jest kiedy będzie wlatywać, Kapiszon Na 30 to, na 37 na to. Szybko chodź. 37, też tak na chyba, dobra. Tak. Ile? 1953 na 65 60... Ile? Czekaj, yyy... Polskie będzie animacja Oni trafili na... Aha, dobra, oni tędy wyleśli Ja trochę musiał przejść to, to e, Kurde, duża. weź mi napis na czacie, czy coś, albo, nie wiem, na MSG -ach. Bo tak gadasz szybko, ja tego o nie O kurwa, prawie by Dark nie wiem, chodź tutaj na środek Dark bo no, ja nie, nie wiem Nie, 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 nie. Dobra, trzeba dobrać. odejść Co tam gambia wchodzi, wychodzi? No ona ma. I tyle. <suszy> Dobra widzę twój nick, Najas. No Dobra wchodzę, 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 wchodzę Ale dziwnie tu Dawaj, dawaj, no, dawaj, no, dawaj! Jak, jak downy. Dawaj, Dark. No dobra, wchodzi, wchodzi, wchodzi. Ale ja oni nawet nie zadali żadnych obrażeń. Znaczy, Smoko. Nie mamy łku. Ja, nie ja, ja nie Kurwa. Co to się kurwa robi? Nie <laughs> <laughs> wiem chyba tak! Nie wiem. No. Ej, krepimy ich. Dobra, jezu. kurwa, nie wiem! Ojez! O Klepimy ich! Glepimy ich! Dobra! Dobra, spokojnie! Dobra, waliby, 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 nie, wy, Nie! Nie spuszczę, ja nic nie zabijałam! Uciekaj, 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 uciekaj! No nie spuszczę, bądź taki! Nie spuszczę, uciekam! Nie, nie spuszczę, zostaw! Odejdą Dobra, smaka. Dam, da, dam ci w Nie chcę! No nie, to ja no. no oni mnie zabiją! Jest. Dobra! Trzynkie! Jest przydarka, jest przydarka, jest przydarka, hey, jest darka, to darka, jeszcze darka, Ja nie gdzie jest ten stronghold. Ej, jeszcze ta kamerka wszystko dopełnia tak Mam pomysł! Ale mam pomysł! Kolendy Kolendy! <laughs> Kolędy ukraińskie Uuu Ile modów jest na tym, na tym czacie? Tam. Osiem osób! Ale... Siedem. Osiem osób! Kolendy! E... Ale zostałem ile moderatorów jest, zobacz, na sam ja Czekajcie, chcesz... dam ping! Dam wody. ping na serwerze Discord! Czekaj, pi Ja, ja pingę na wszystkich. O, ping na wszystkich. Ping. Małpa ew Spieprzać. F... Dobra wciszony jestem, nie wiem. Lajże je z uniu. Czy cokolwiek, nie wiem. Co ja mogę? Cicha noc! Cicha noc! Tak! Cicha noc leci. Nie, nie ma kamerki. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jak to śpiewać? Piewaj to! Będę! Czekaj, muszę na normalną ustawić. Uwaga, fałszowanie będzie. Koniec, koniec nie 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 ma nie ma więcej nie ma więcej nie ma więcej nie ma więcej złoto